Dzień dobry. Ciągle na stanowisku. Nie poddaję się. Pracuję. Poniedziałek. 29 stycznia 2024. Zaczynamy kolejną aktualizację. Tydzień temu byłem w domu. No i tydzień był spokojny. Podałem datę wyjazdu na czwartek. W środę powiedzieli, że mam wyjazd, ale dopiero w piątek. No i wysłał mi zlecenie. Ja patrzę, British Columbia. I im pisałem 3 razy, że nie mogę jechać daleko, bo mam 6 lutego drugą wizytę u dentysty. Okej, przepraszam, zmienimy. No i ostatecznie w czwartek dostałem wiadomość, że mam wyjazd. Jak chcę, to mogę wyjechać w piątek. Jak chcę, to mogę wyjechać w sobotę. Jadę teraz w obecnej chwili do Miami i w obecnej chwili znajduję się już na Florydzie. Za miejscowością Jacksonville zmierzam na południe. Rozładunki mam jutro. Mam 5 zrzutek w okolice Miami. Tak kombinuję, żeby dzisiaj tam dojechać na trzecią, drugą, trzecią po południu i pojeździć rowerem. Tylko że tam jest lipa z parkingiem, ja, ale zadzwonię w takie jedno miejsce i zobaczę. Pogoda na Florydzie jest fajna, ale nie ma upału. Dzisiaj prognoza jest taka, że będzie 22-23 stopnie, czyli umiarkowanie, idealnie na rower. Tylko właśnie jak zajadę na trzecią po południu, słońce zachodzi o 7, 6:30 już się robi zimniej, już się robi ciemno, więc nie wiem, czy jest sens, nie? I nie wiem, czy znajdę tam parking, no cały czas nad tym debatuję. W każdym razie dzisiaj gdzieś na rower pójdę na Florydzie, to jest na bank. Także to jest to, co u mnie słychać. 5 zrzutek na Florydzie, zaczynając jutro. Sądzę, że do 10, 11 rano się ogarnę. Dobrze, teraz czas odpowiedzieć na wasze pytania, które zadaliście w aktualizacji w poniedziałek tydzień temu. Pytanie numer 1. Jak bardzo zmieniłaby się twoja praca, gdyby twoje auto nie było zablokowane na 105 km na godzinę? Korzystałbyś z wyższego limitu prędkości? Czy w dużym stopniu zmieniłoby to twoją codzienną rutynę? <laughs> Czy bym jeździł szybciej? Znaczy ja bym jeździł zgodnie z przepisami. No to na Florydzie można jechać 70 mil na godzinę, 5 mil więcej, ale to by na pewno zmieniło sposób, znaczy sposób, jakim bym pracował, nie, ale zależy, w którą stronę bym jechał i wszystko by zależało od sytuacji, ale na powrotach bardzo prawdopodobnie by mi to pomogło. Często, gęsto, no wiadomo, w Wyomingu jest 80 mil na godzinę. No powiedzmy, żebym dostał traka otwartego na 75 mil na godzinę, czyli jakieś 10 mil więcej niż w obecnej chwili, czyli 16 km.
Biorąc pod uwagę fakt, że często wyjeżdżam 11 godzin dziennie, no to razy 16 km, no powiedzmy 10 km, ale nawet i 16, ja bym robił dziennie przez co najmniej 2-3 dni 100-150 km więcej, więc przez 3 dni to jest 350-400 km w zależności. I często, gęsto jest tak, tak się układa praca, że jak się wraca z zachodu, z Waszyngtonu czy z Oregonu, to często, gęsto dojeżdża się gdzieś za Toronto, do Napanee, nawet dalej, ale ogólnie tak jest, nie? Tak zawsze wychodzi, jakieś takie trafy losowe, znaczy trafy losowe, takie są dystanse. Więc te parę godzin, które bym sobie wypracował szybszą jazdą, na pewno by powodowało to, żebym był krócej w trasie. No i też bym miał inne miejsca odniesienia, bo ja teraz wiem, że jak wpadnę w pewne kolejny, no to wiem już, gdzie dzisiaj stanę, jutro i pojutrze, nie? Jak się wraca z zachodu. Także to by na bank zmieniło moją pracę. Ale to bez obaw to się nie stanie. <laughs> Już to 65 mil na godzinę w Quebecu, w Kanadzie już jest od ponad 10 lat i nikt z tym nie robi. Pytanie numer 2. Ile paliwa wchodzi do zbiornika w chłodni? Zależy jakie są różne zbiorniki, przeważnie są 50-galonowe i 100-galonowe. My mamy teraz 50-galonowe, to chodzi o wagę, więc około 200 litrów, ciut mniej, nie? Ale to jest taki standard. Tego paliwa w zależności od różnicy temperatur na zewnątrz i od tej, jaką utrzymujemy, starcza na 2-3 dni w zależności, nie? Pytanie numer 3. Czy widziałeś może nowe Volvo 2024? Jakie jest twoje zdanie na tego temat? No pewno, że widziałem. Huczy o tym cały internet. Znaczy to no amerykańskie, nie? Czy wygląd zewnętrzny podoba się mi? Ładny jest. Jedyne, co mi się nie podoba, że zlikwidowali lusterka, tylko dali jakieś dwa lusterka z boku. Lusterka z maski zlikwidowali. Jeszcze tak lusterka w formie kamerki można przeboleć, ale jestem ciekawy, jak to się będzie sprawdzało w ciężkich warunkach pogodowych. No i też jestem ciekawy, bo tam to, co przedstawiałem w internecie, to jest oczywiście jakaś wersja full wypas, klima postojowa i tak dalej, i tak dalej. Wszystkie przyciski, wszystko to, wszystkie systemy bezpieczeństwa. Ciekawy jestem tych systemów bezpieczeństwa, bo jeśli to ma być coś takiego jak WADA albo jeszcze bardziej skomplikowane, to dziękuję bardzo. Jestem też ciekawy, jakie opcje będą dostępne, bo na przykład tył się trochę zmienił i jest to ciekawie zrobione, że podnosi się łóżko dolne i można spać na dole i nie trzeba się dużo motać z tym, żeby zrobić łóżko, nie? Podnosi się łóżko, wyciąga się stolik, Musiałbym to zobaczyć, bo to na pewno by zmieniło jakieś moje nawyki, ale ja się nie martwię, że dostanę nowego trucka, bo jeszcze nawet te trucki do nas nie przyszły i nie wiadomo, czy przyjdą i też nie wiadomo, w jakiej wersji on będzie kupował, a wygląda to fajnie, no ale wiadomo, na reklamie wszystko zrobią, żeby wyglądało fajnie. Jestem najbardziej ciekawy salonki z tyłu, jakby się mieszkało, i tych systemów bezpieczeństwa. I w sumie te systemy bezpieczeństwa są dobre, tylko żeby było tak jak w Europie, że można by je wyłączyć, bo systemy bezpieczeństwa na lodzie, w Wyomingu, na preriach, jak jest śnieżyca albo silny boczny wiatr, albo w górach skalistych, no to w imię ojca i syna, no ja dlatego mam wadę zaklejoną, bo raz wpadłem w poślizg, no, przez nią. Bo zaczęła mi hamować na śniegu, nie powinna hamować, bo coś sobie zobaczyła, no. Także mówię, to jest niedopracowane. I ostatnie pytanie, czy Quebec Exit z Kanady jest jeszcze możliwy, czy już więcej, czy już raczej nie po tylu latach? Były dwa referenda. Teraz partia, która jest, chyba o tym mówiłem, ma bardzo dobre wyniki sondażowe, ale nie, już Quebec tak się zmienił od ostatnich 20 lat, że wątpię, żeby kogoś jeszcze to interesowało, nie? Taki to był typ pytań. Zadawajcie kolejne, na kolejne odpowiem za tydzień. Za tydzień będę najprawdopodobniej w Montrealu. Teraz Floryda jest dobrym miejscem do ładunków, bo jest dużo produsu, czyli no stąd to idzie głównie sałata, papryka, pomidory, truskawki, takie rzeczy. Rafał Zazuniuk, kierowca zawodowy. Dziękuję Wam za uwagę i gna dalej przed siebie. Lubię tu przyjeżdżać raz na jakiś czas. Pa!